Was w kolejnym odcinku na kanale Amur Siekowski, czy jak to woli Amurekso. W tym odcinku Wam pokażę naprawdę śmieszną rzecz. Patrzcie, to był stoł. Zamieniłem go w kobla. Tu, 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 tu. A nie, dzisiaj nie o tym odcinek. Dzisiaj odcinek o pomysłach, których nie wiem, co w tym odcinku będziemy nawet robić. Ale jak chcecie, możemy zrobić... Czemu ja mam niski poziom ładowania? Poczekajcie, podłączę kontroler do ładowania. I tak to można grać. Ładuje się? Czy to będzie się ładowało? Czy to się ładuje? Czekaj, w inną stronę może. Co jest? Dobra, nie wiem. Oszukali jeszcze. Jestem ciekaw, czemu mam niebieski kolor, jak niby jest poziom niski. To jest podejrzane. <laughs> Zawsze jest ten sam problem z nasionami, z jednym przedmiotem. A jednak mi wypadło mi to nasiono. Ej, jak to się stało, że ja skoczyłem i się nic nie stało? What? Czasami tak się dzieje, ale spodziewałem się, że teraz to się stanie. A to jak się no, tak słabiej ten skoczy. A, to właśnie to znowu skoczyłem. Czy nie? Ja nie mogę, czemu ciągle, ciągle mam te błędy? Ludzie, piszcie w komentarzach, jak to naprawić, bo jak ja się zabiję, to nie wiem. To jest ostateczny moment, żeby to naprawić. <laughs> Czołg przyjedzie i to zniszczy.
W końcu trzeba to naprawić, bo za dużo już to, za długo znaczy trwa to. Trzeba w końcu rozwalić te błędy gry lub aplikacji tego gościa głupiego, jak nie wiem co, który to wymyślił, że błąd gry lub aplikacji istnieje. Kto to wymyślił? Debil. Czy tu wszystko jest dobrze? No jasne. No bardzo nudny mam ekwipunek, no serio, nic nie mam w ekwipunku. Dobra. Okej. Czy ona tu rośnie? Coś mi się wydaje, że chyba tak średnio. Okej. Czekajcie, muszę zakończyć ten odcinek na sekundkę.